Czy wiedziałbyś, jak wykonać zadanie na dowodzenie z egzaminu ósmoklasisty z matematyki? Zobacz. Jak możemy to zrobić? Możemy narysować na przykład taki graf. Zobacz, mamy tutaj język angielski, tutaj mamy język hiszpański. Wiemy, że dwadzieścia jeden osób zna język angielski, czyli tu wpisujemy dwadzieścia jeden. Zauważ, że klasa ma dwadzieścia pięć osób, więc język hiszpański może umieć maksymalnie cztery osoby, sam język hiszpański, a mamy informację, że aż jedenaście osób zna język hiszpański. Czyli musi być siedem osób takich, które zna oba języki. Jeżeli wpiszemy tutaj siódemeczkę, to wtedy wychodzi nam, że język angielski zna czternaście osób zna sam język angielski, w tym siedem zna oba języki i hiszpański znają cztery osoby. Teraz musimy to napisać w zdaniu, uzasadniając naszą odpowiedź, i to będzie prawidłowa odpowiedź do tego zadania.